Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj pokażę Ci, jak zdobyć siodło w Minecraft. Siodło w Minecraft jest przydatne dlatego chociażby, że chcemy, e, kiedy chcemy jeździć na koniach czy na świniach, e, wtedy właśnie siodło będzie nam potrzebne. E, Także generalnie dzisiaj pokażę Ci, jak je zdobyć. Ważne jest to, żebyś wiedział, że siodła nie da się skraftować. Także nie da się skraftować go ze żadnej skóry, z żadnego żelaza, ani niczego takiego. Także musisz je zdobyć. Występują one w skrzynkach, w różnych miejscach, w różnych strukturach na świecie w Minecraft. Także teraz pokażę Ci pokrótce, gdzie najczęściej ono występuje. Jak widzisz, znajduje się na fandomowym wiki od, od Minecrafta. No i tutaj wpisałem sobie właśnie te siodło. No i mamy tutaj tak jakby procenty występowania w różnych strukturach. Jak widzisz, największy procent występuje przy netherowej twierdzy, natomiast podejrzewam, że na początku gry będzie ono dosyć ciężko dostępne, no bo jednak netherowa twierdza to już trzeba mieć trochę jednak jakichś tam itemków, jakieś może zbrojkę, także myślę, że najczęściej, najłatwiej ją zdobyć w tej pustynnej świątyni, czyli czymś takim. Jak spotkasz na świecie, to jest właśnie coś takiego, w tym masz aż dwadzieścia trzy procent. No i potem w dungeonie jeszcze więcej procent, to jest inaczej Monster Room, Mob Spawner, jak zwał, tak zwał. Chodzi o ten pokój, w którym jest właśnie Mob Spawner i skrzynki, w nim aż dwadzieścia siedem procent na spawn siodła, także właśnie w tych dwóch miejscach polecałbym te siodło zdobywać, no ewentualnie właśnie ta netherowa forteca, tam aż trzydzieści pięć procent na zdobycie siodła. Oprócz tego wioska, szesnaście procent u kowala, potem dżunglowa świątynia trzynaście procent, miasto Endu trzynaście procent, jak widzisz, Ancient City szesnaście procent, Bastion trzynaście procent. Także generalnie tak to się reprezentuje. Tak samo jest w Bedrock Edition, jakbyś się zastanawiał, to dokładnie tak samo. No i generalnie można też te siodło złowić, na to jest jeden procent, także raczej nie polecam tego, tego sposobu. No i oczywiście jeszcze jest trading, czyli gdzieś tam możesz trafić to siodło u, u któregoś z villagerów, natomiast ja raczej tego sposobu nie polecam. No i oczywiście, jeżeli chcesz szybciej znaleźć ten mob spawner, czy, czy, czy te świątynie różne, to możesz na, swo-, na swoim świecie włączyć chociażby cheaty, czyli wtedy jakby no, jeśli chcesz, jeżeli możesz cheatować, pozwalasz sobie na to, no to możesz to zrobić. Wystarczy, że tutaj klikniesz udostępnij do LAN i włączysz pozwalaj na komendy. Ja już to zrobiłem, więc tego nie mogę zrobić. Natomiast kiedy już możesz wpisywać komendy, to wtedy wpisujesz ukośnik seed, dostajesz ziarno, kopiujesz je, no i przechodzisz na stronę Biome Finder, którą tutaj ci pokażę. A przepraszam, to jest Chunkbase. Natomiast można wpisać Biome Finder, jak widzisz, i ona się wyświetla jako pierwsza, także tutaj wchodzimy, no i tutaj wklepujemy nasz seed w te pierwsze okienko. Tutaj oczywiście wybieramy naszą wersję, ja mam chyba właśnie jeden dwanaście, tak, ja mam jeden dwadzieścia jeden kropka cztery, więc to wybieram Overworld, czyli ten zwykły świat. No i klikamy oczywiście tutaj, a nie, to już się chyba wczytało, także tutaj wystarczy, że teraz wklepiemy nasze koordynaty, no i tak naprawdę możemy sobie szukać różnych, to tak, tak naprawdę różnych, różnych, a nie, przepraszam, to jest Biome Finder, czyli musimy wejść w mods i tutaj gdzieś powinniśmy mieć e, chwilę, o, w apps, tutaj. I tutaj na przykład możemy właśnie dungeon, tutaj wpisujemy nasz, nasz seed, no i tutaj wybieramy naszą wersję i tutaj, jak widzisz, pojawiają nam się wszystkie, wszystkie dosłownie dungeony na naszym świecie. Jak najedziemy, to pojawia nam się w prawym dolnym rogu, tutaj jakby w tym miejscu pojawia nam się, jaki to jest typ, czyli tutaj mamy spider, tutaj mamy skeleton, tutaj mamy zombie. Także w ten sposób możesz w łatwy sposób znaleźć te, te różne dungeony. Także generalnie na tym to polega. Także to tyle. Także w ten sposób właśnie możesz zdobyć te siodło w Minecrafcie. Także dziękuję Ci za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnych filmach. Hej!